Przede wszystkim przedsiębiorca musi się zastanowić, kto po jego stronie będzie odpowiedzialny za wystawianie faktur oraz eksportowanie ich do KSeF, jakie będą jego obowiązki, jak te rzeczy będzie musiał dokumentować. Kolejną kwestią będzie decyzja, komu nadać uprawnienia do logowania do KSeF. Pamiętajmy, że w KSeF wszystkie dane są widoczne. Ważne również, aby zadbać o to, aby faktury po stronie zakupu były weryfikowane w KSeF pod kątem ewentualnych wymuszeń, nadużyć oraz zasadności. A ta wiedza potem powinna być przekazana do biura rachunkowego w formie, na którą klient z biurem rachunkowym się wcześniej umówił. Może się również okazać, że biuro rachunkowe będzie w stanie wspierać klienta w wielu kwestiach związanych z KSeF. Już na samym początku zachęcamy do tego, aby rozważyli Państwo, które z obowiązków scedować na nas. Szczerze zachęcamy oraz zalecamy Państwu, aby już na tym etapie przemyśleć wewnętrzne procedury nawigowania w nowej rzeczywistości prawnej, aby móc przejść przez ten proces możliwie suchą stopą.